A o wszystkim opowiada Maciej Moczulski. Bardzo dziękujemy Ci za tę relację. Jak słyszeliśmy, poziom wody opada, ale emocje wśród tych, którzy rozwodzili się w czasie pandemii, nie do końca.
<laughs> Dokładnie tak. Piotr nawiązuje do tematu, który będziemy już teraz poruszać. W studiu goście, dwie panie mecenas, Karolina Kulikowska-Siewruk, adwokat, Anna Wolna-Sroka, również pani adwokat. No i będziemy pytać o to, co pojawiło się w przestrzeni medialnej, tak to ładnie się nazywa. Chodzi o rozwody, które były, miałam powiedzieć udzielane, ale udziela się też rozwodu?
Orzeka się rozwody.
Orzeka.
<laughs> Orzeka.
O rozwody, które były orzekane w czasie pandemii, bo pojawiła się taka spekulacja i będziemy ją chyba prostować, tak mi się wydaje, że część z tych rozwodów może okazać się nieważna. No i pytanie do mecenas Karoliny Kulikowskiej-Siewruk, dlaczego?
Tak, to orzeczenie zelektryzowało opinię publiczną. Pojawiło się wiele doniesień prasowych i materiałów o tym, że będzie szansa na wznowienie. Proszę sobie wyobrazić sytuację tych wszystkich niezadowolonych ze swojego wyroku rozwodowego, na przykład obciążonych winą w tym rozkładzie pożycia małżeńskiego, którzy stają przed taką szansą, że ich rozwody można wznowić. I taką szansę wszyscy upatrywali w artykule 379, paragraf 4, który mówił o nienależycie obsadzonym składzie sądu. I rzeczywiście mieliśmy do czynienia z tymi rozwodami w czasie pandemii, gdzie składy orzekające orzekały w składzie jednego sędziego i dwóch ławników, a powinny w składzie jednego sędziego, bądź na wypadek wydania przez prezesa sądu zarządzenia w składzie trzech sędziów, ale zawodowych. Natomiast nie będzie to podstawa do wznowienia takiego postępowania. Otóż artykuł 401, który mówi nam o tych podstawach, które dają możliwość wznowienia postępowania także rozwodowego, wskazuje na troszeczkę inny zakres niż ten artykuł 379, który mówi o nieważności postępowania. I jeden zakłada nienależycie obsadzony skład sądu, a artykuł mówiący o podstawach do wznowienia postępowania mówi o osobie biorącej udział w składzie orzekającym, która jest nieuprawniona. A więc jest to troszeczkę węższy zakres i ta osoba nieuprawniona to taka osoba, która nie może w ogóle orzekać, czyli na przykład nie jest ani asesorem, ani ławnikiem, ani sędzią, nie może orzekać w danym sądzie, czyli na przykład była wadliwie delegowana do tego sądu, albo w ogóle nie może orzekać w tej sprawie, czyli na przykład była z mocy ustawy wyłączona. I tylko taki skład sądu daje podstawę do wznowienia. Natomiast ten skład ławniczy niestety nie daje takich podstaw do wznowienia, więc te rozwody pozostaną takie.
I to jest bez różnicy, czy one były fizyczne, czy online, bo wiemy, że do rozwodów przez internet też dochodziło.
Tak. Tutaj nie ma żadnego rozróżnienia. I niestety w 2007 roku już Sąd Najwyższy także wypowiadał się w tym zakresie, że składy ławnicze, czyli takie składy właśnie jeden sędzia, dwóch ławników, nie dają podstaw do wznowienia postępowania, więc te emocje niestety trzeba ostudzić i podstaw do tych wznowień niestety nie będzie.
Studzimy emocje, więc Wspomniała Pani o orzekaniu winy, czy też o alimentach, ale są też inne konsekwencje, na przykład wspólnie wzięty kredyt.
Tak.
I to już kolejne pytanie. Jak sytuacja w takim przypadku wygląda? Czy też wyglądać może?
Tutaj trzeba przede wszystkim zwrócić uwagę na to, że kredyt łączy bardziej niż małżeństwo i to trzeba podkreślić. Jeśli chodzi o sam rozwód, to orzeczenie rozwodu nie wpływa w żaden sposób na kredyt, więc jakby tutaj kredytobiorcy muszą się między sobą porozumieć i z bankiem, w jaki sposób chcą ten kredyt spłacać. Przede wszystkim mogą zawrzeć umowę dotyczącą podziału majątku, ale oczywiście to jest umowa między kredytobiorcami, więc jakby bank ta umowa nie wiąże w żaden sposób. Więc najlepiej w takim przypadku przede wszystkim zgłosić się do banku, ale myślę, że zanim rozpoczniemy procedurę zmiany umowy kredytu poprzez aneks, najlepiej to zrobić jeszcze, myślę, przed rozwodem, zanim pojawią się te wszystkie konflikty, które często wynikają i emocje, tak, w związku z rozwodem. Jeśli właśnie kredytobiorcy przystąpią do aneksu i bank wyrazi zgodę na ten aneks, to jeden z kredytobiorców może zostać zwolniony z długu i dzięki temu już będzie wszystko jednoznaczne, że spłaca tylko i wyłącznie ten kredyt jeden kredytobiorca.
Ale jeżeli się dogadamy, a jeżeli się nie dogadamy, to kto wtedy orzeka?
No właśnie, więc niestety jeśli się nie dogadamy, to tutaj kredytobiorcy muszą spłacać kredyt i ich cały czas ten kredyt wiąże. Dług jest solidarny, więc banku nie interesuje to, czy kredytobiorcy są w trakcie rozwodu, po rozwodzie, czy już nie mają wspólności majątkowej. Więc niestety tutaj kredyt wiąże, tak jak wskazałam, bardziej niż małżeństwo, więc najlepiej to w sposób polubowny załatwić między kredytobiorcami. I tutaj też, jeśli mogę wtrącić, w sprawach kredytów frankowych też były właśnie podobne sytuacje związane nawet ze zwolnieniem z długu jednego z kredytobiorców. I pojawiła się przez moment taka linia orzecznicza, że kredytobiorcy muszą wspólnie pozwać bank, bo inaczej jakby tutaj sąd może oddalić powództwo, mimo tego, że szanse byłyby bardzo duże na orzeczenie nieważności takiej umowy kredytu. Ale na szczęście we wrześniu 2023 roku pojawiło się orzeczenie Sądu Najwyższego, że już kredytobiorcy mogą samodzielnie pozywać bank i jakby nie muszą liczyć na ewentualną zgodę drugiego kredytobiorcy.
Tak, to jeszcze kolejny wątek. Ja wrócę do sprawy skargi o wznowienie postępowania rozwodowego, bo wspomniała Pani o tej uchwale Sądu Najwyższego i o tej sytuacji, ale w normalnych warunkach taką skargę też przecież można złożyć. Ma się chyba 3 miesiące?
Tak, tutaj trzeba pamiętać 3 miesiące od momentu, kiedy strona dowiedziała się o przyczynach wznowienia. I gdybyśmy założyli, że to orzeczenie Sądu Najwyższego będzie taką podstawą, to tutaj strona musi wykazać, kiedy dowiedziała się o takich przyczynach, które dają podstawę do wznowienia. Takiej skargi nie możemy złożyć, kiedy jedna ze stron chociażby zawarła związek małżeński, tak? Czyli ten związek małżeński, ten węzeł małżeński, który powstał na nowo, jest ważniejszy niż kwestia wznowienia ewentualnie postępowania. Chronimy tą rodzinę i ten związek małżeński, który trwa obecnie.
A tak z Pani doświadczenia wynika, że jest duża chęć składania takich skarg, szczególnie w przypadkach, kiedy jest orzeczona wina, czy zbyt wysokie alimenty na przykład.
Musimy pamiętać, że postępowania z zakresu rozwodów to są postępowania emocjonalne, długie i kosztujące naszych klientów bardzo dużo zaangażowania, pracy również i tych emocji właśnie.
Często zdarza się tak, że nasi klienci starają się już zostawić swoje problemy za sobą, zwłaszcza jeżeli mają już ten wyrok rozwodowy za sobą i przejść dalej, kontynuować swoje życie na nowo.
No, najprościej byłoby się dogadać, ale często jest tak, że nie ma nici porozumienia między małżonkami, którzy chcą się rozejść, tak jak w przypadku kredytu, o którym pani mecenas mówiła. To co zrobić? Czy są jakieś mediacje, nie wiem, na przykład przyznawane z urzędu przez sąd, żeby małżonkom pomóc załagodzić pewne sprawy przez inne osoby?
Tak, jak najbardziej. Sądy bardzo często kierują strony do mediatorów. Możliwość spotkania z mediatorem strony mają także przed wdaniem się w spór rozwodowy. Ja zawsze powtarzam swoim klientom, że najlepiej jest usiąść do wspólnego stołu i wynegocjować wszelkie warunki, bo wtedy mamy możliwość osiągnięcia porozumienia, a nie zdajemy się na dyskrecjonalną władzę sędziego, który będzie decydował na podstawie materiału.
A czy takie mediacje coś kosztują dodatkowo?
Tak, są one dodatkowo płatne, to nie są wysokie koszty, na pewno są dużo niższe niż wieloletnie postępowanie rozwodowe. Często jest również tak, że jeżeli z obu stron, obie strony mają profesjonalnych pełnomocników, prawników, to często jest tak, że prawnicy sami się spotykają przy tym stole, znają założenia swoich klientów, znają założenia do sprawy i sami potrafią takie negocjacje również przeprowadzić.
Jeszcze kwestie finansowe zapytam, czy warto te finanse mieć też na oku osobno, nie myśląc o tym rozwodzie gdzieś w przyszłości, ale tak po prostu dla własnego bezpieczeństwa?
Mówisz o rozdzielności majątkowej z urzędu, tak?
Na przykład, niekoniecznie rozdzielności, ale na przykład nawet przy zawieraniu kredytu, żeby o tym myśleć.
<laughs>
Ja myślę, że jak najbardziej tutaj ważne, żeby zadbać przede wszystkim o to, żeby na samym początku już podpisać bądź umowę dotyczącą rozdzielności majątkowej, ale najlepiej z wyrównaniem dorobków. Zresztą jakby w mojej ocenie to jest najlepszy ustrój, ponieważ z jednej strony daje możliwość tej wspólnoty w przypadku, kiedy doszłoby do rozdziału majątku, a z drugiej strony zabezpiecza przed ewentualnymi zobowiązaniami.
A czy w banku, podpisując umowę na kredyt, jeżeli małżeństwo podpisuje, to można dodać taki aneks, że w razie rozwodu sytuacja wygląda tak i tak, żeby później nie trzeba było się dogadywać i przechodzić przez ten trudny proces?
Znaczy, zawsze potencjalnie można, natomiast prawda jest taka, że bank nie wyrazi na to zgody, tak? Ponieważ jakby bank operuje na wszystkich wzorcach umownych, tak więc to już byśmy wchodzili w zakres negocjacji warunków umowy kredytu, tak?
A, czyli mógłby po prostu ten kredyt więcej nas kosztować.
Dokładnie, dokładnie. Natomiast to, co jest istotne, jeśli tylko mogę, ważne jest, żeby też zabezpieczyć się, jeśli chodzi o ewentualną hipotekę, tak? Ponieważ niektórzy o tym nie myślą, że na przykład są zwolnieni z długu, ale nie patrzą się na to, że zostaje jakieś zabezpieczenie na kredycie, tak? I na przykład osoby już nie ma w kredycie, a cały czas kredytowana nieruchomość ma zabezpieczenie hipoteczne, więc nie można sprzedać tej nieruchomości. Więc myślę, że tutaj warto porozmawiać na ten temat wcześniej i skonsultować ją z jakimś prawnikiem.
Takie rady dla Państwa, ale w uspokajającym tonie, jak ustaliliśmy. Karolina Kulikowska-Siewruk i Anna Wolna-Sroka. Bardzo dziękuję Paniom.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za tę wizytę.
Bardzo dziękujemy. Patrzę na zegar, drodzy Państwo, dochodzi 9:00, a to oznacza, że już za chwil kilka Małgorzata Walczak i serwis informacyjny.